Cześć, z tej strony Kushi, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. Dzisiaj trochę się wydarzy w tym odcinku. Przede wszystkim otworzę paczkę, pierwszy raz z szansą na Shiny galeriańską Ponitę. W sumie możemy od tego zacząć. Także uwaga, uwaga, pieczątka numer 7. Odpalę w sumie jajko jeszcze. Sprawdzimy sobie, czy jest Shiny, odpalę jajko, zanim złapię ją. No niestety jest to zwykła galeriańska Ponita, ale jajco, bo jeszcze dzisiaj nic nie łapałem, a przecież jest potrójny dust, przepraszam, potrójny exp za łapanie. Także złapmy sobie tą ponitkę. I dzisiaj też, słuchajcie, moi drodzy, w tym odcinku będę wzmacniał mojego pierwszego Pokemona na 50 poziom w Pokémon GO. Także to będzie do mnie dosyć taki duży moment w mojej karierze trenera. Specjalnie się wstrzymywałem z tym. Tak naprawdę często wzmacnianie Pokémonów na 50 level nie jest aż tak istotne, jak mogłoby się wydawać, ponieważ tam już trochę inaczej breakpointy działają na tych wyższych poziomach i już nie ma takich przyrostów statystyk mocy. O, 16 tysięcy w ogóle dzisiaj za pierwsze złapanie. Coś pięknego. <laughs> Dobrze, że odpaliłem to jajko, bo by połowa z tego poszła w kosmos. Ale tak czy inaczej wiem, że jest kilka takich Pokémonów, które chcę wzmocnić na 50 level, takie, których po prostu często używam, czy to z zespołem R, czy to na rajdach. I w takich przypadkach, zwłaszcza jeśli są lucky, to myślę, że nie będę tutaj żałował i zrobię te 50 levele. I tak muszę zrobić 3 Pokémony na 50 level na dobicie kolejnego poziomu doświadczenia. Zresztą Wam przypomnę, jak wygląda ten quest. Już powoli też po Community Dayu będę dobijał tę ilość expa na 47 level, bo mam przygotowanych kilka osób, z którymi będę dobijał poziom przyjaźni. Odpalcie jajko podczas tego Community Day'a, jak jesteście ze mną we Friendsach. I tak jak widzimy tutaj z Power Upu 3 Pokémony na ich maksymalne CP. Chodzi o poziom 50. Pierwszego z 3 Pokémonów zrobimy dzisiaj. 30 rajdów, o tym całkowicie zapomniałem. Rajdowałem sobie sporo, ale nie używałem unikalnych Pokémonów, także muszę od teraz zacząć wszystkie rajdy robić po prostu unikalnymi Pokémonami. A trzygwiazdkowy rajd Pokémonami z mniej niż 1500 CP to też nie powinno być trudne. Jakoś to sobie zrobimy gdzieś tam przy okazji. Dobra, słuchajcie, posprzątam też sobie porządeczek w questikach. To poszukamy sobie jakichś questików też eventowych bardziej. Teraz zróbmy sobie tego Pokemona na 50 level, słuchajcie, moi drodzy. I mój pierwszy Pokemon wzmocniony na maksymalny level w Pokemon GO to będzie...
Przepraszam, Kushi?
Słucham? Tak?
No, mam paczkę tutaj dla pana.
Dla mnie paczka? Dziękuję. Dziękuję. Okej, dostałem paczuchę. Tajna przesyłka, prosto do rąk własnych. Także zanim przejdziemy dalej, chodźmy ją rozpakować.
Wow, zobaczmy sobie, co jest w środku tego Mystery Boxa. Ło kurcze, ile fantów. Hej, koszulka wygląda tak. Match Masters. Są też cukierki. Takie. Takie. Wyglądają jak fasolki wszystkich smaków. Pi, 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 pi. Ups. I czemu dostałem te wszystkie gadżety? Otóż biorę udział w turnieju o tytuł najlepszego. Wyzywam ciebie, żebyś wziął udział w turnieju. Zmierzysz się m.in. ze mną, możesz wygrać iPhone'a 12, możesz wygrać takie pudełko gadżetów, jakie właśnie otworzyłem. Jest też wiele, wiele innych nagród. Wejdź teraz w link w opisie, to jest mój unikalny link twórcy. Teraz masz 7 dni, żeby ściągnąć apkę, trenować I zmierzyć się ze mną w turnieju Match Masters. To jest bardzo proste, klikamy graj i lecimy. Szuka nam przeciwnika i układamy. Typiara jest króliczkiem, ona zaczyna. Zacznijmy sobie tak. Teraz zróbmy, o, widzicie, ale combo! Dwie rzeczy naraz. Użyjmy boostera, słuchajcie. Zbiorę punkty i teraz mogę użyć tego smoka. Uje! Zobaczmy, co się stanie. Uhuhu, spaliło połowę klocków na planszy. O kurcze. Jak tu zrobię, to tam spadnie czerwony? O ja, ale combo! Uhuhu. Ostatnia tura, słuchajcie. O, patrzcie na to. Dodatkowy ruch. Ho, ho, ho. 167 punktów. Dobrze mi poszło, mamy to. Jeśli uważasz, że ty rozegrałbyś to lepiej niż ja, to dołącz do turnieju. Za pierwsze miejsce iPhone 12, za drugie iPhone 12 mini, za trzecie Realme 7 Pro, za kolejne miejsca inne nagrody. W opisie masz linka do grupy na Facebooku, gdzie dowiesz się wszystkiego o udziale w turnieju. Jeśli ściągniesz apkę z mojego linka, automatycznie doda cię do grupy turniejowej, gdzie będzie 100 osób i ty musisz być najlepszym. Musisz zebrać najwięcej gwiazdek w tydzień, żeby zakwalifikować się do finałów, w których będę brał udział, między innymi ja. Także ściągaj grę z mojego dedykowanego linka, dołączaj do grupy na Facebooku, zbieraj gwiazdki i widzimy się na turnieju Match Masters.
Dobra, to na czym to my skończyliśmy? Miałem wzmocnić mojego pierwszego Pokemona na 50 level, ale najpierw ten rajdzik na galeriańską Ponitę. Jak możemy, to popolujemy sobie na Shiny. Jeszcze szukam questa złap 15 baśniowych Pokemonów, bo z niego też dropi galeriańska Ponita. Rajdzik zleciał szybko, miałem 6 unikalnych Pokemonów, także teraz muszę ustawiać po prostu tak, żeby się nie powtarzały poczki przed każdym rajdem. No i jak widzicie, kolejna zwykła. Mi się wydaje, że to będzie teraz taki rzadki shiny Pokemon, jak kiedyś był, lub w sumie dalej jest Shinx, albo do pewnego stopnia Dino, dajmy na to. Więc w sumie nie ma co się tak bardzo nakręcać na to polowanie na shiny galeriańską Ponitę. Zwalniamy sobie miejsce na inne questy. No nie są to te questy, których szukam. O, Dratini. Przegapiłem Spotlight Hour na Dratini, a szkoda, bo na potrójnym expie bardzo przyjemnie się łapie Dratini. Popatrzcie. Ciach. No po prostu tak łatwo się rzuca ekscelenty, że na Lucky Eggu, kto na tym evencie połapał sporo, ten mógł zrobić pewnie z milion expa, jak nie więcej. I nie przesadzam, bo tak naprawdę na milion expa to około 130 wystarczyło złapać Dratini na Lucky Eggu podczas tego eventu. Ale w sumie teraz mam taki mini Spotlight Hour, bo zobaczcie, całkiem ładnie się respią. Spróbujemy sobie zrobić ewolucję do Pokédexu teraz jeszcze i ustawimy sobie najpierw Spritzee. I to jest jeden z tych nowych Pokémonów, gdzie ewoluujemy poprzez buddy i zrobienie czegoś. Musimy użyć Incensa. Także Incense wchodzi w grę i możemy sobie zrobić ewolucję Spritzee w Aromatize. Zauważyłem, że niektórzy mówią Aromatize na tego Pokemona, ale kojarzycie, no region Kalos, szósta generacja, to jest wzorowane na Francji. I dużo Pokemonów z szóstej geny ma właśnie takie francuskie brzmienie w tych swoich nazwach. Tak wygląda. <laughs> Co mi przypomina ten Pokemon? Może tancerkę Kankana? Nie wiem, czy to jest dobre skojarzenie? To mi się kojarzy z Francją. Dobra, jednego sobie zostawimy na pamiątkę, nie będziemy go usuwać.
To teraz zmieńmy sobie Buddy na Swirlix. Także długo nie pobyła moim Buddy, bo teraz zmieniamy sobie na Swirlix. I tutaj już chwilkę dłużej trwa ewoluowanie tego Pokemona. Jak widzicie, tutaj jak rozwiniemy, to mamy nakarm 25 razy. Także wchodzimy w Buddy i teraz tak, to nie musi być efektywne karmienie, czyli tak naprawdę mogę go po prostu przekarmić. Czyli tak jak chodziliście do babci na obiad i babcia wam mówiła, ale jeszcze zjedz, ale jeszcze zjedz. <laughs> To teraz tak zrobimy Swirlixowi, słuchajcie. Raz, dwa, 10, 15, 20 i 25. No trochę się nagibałem palcem, mogli dać tak 10 tych bananów do dania, niekoniecznie bananów, dowolnych rodzajów owocków <laughs> i wyszłoby na to samo. Jest 25, jest 25. No to ewolucja do Pokédexu. Uuu! Jest i on, człowiek ciastko, Slurpuff. Wpisik do Dexu. Ale śmieszny, co? Czuję się, jakbym grał w Draconius. <laughs> Czuję się, jakbym grał w Draconius Go. Dobra, słuchajcie, tak wygląda w zbliżeniu Slurpuff. No bez kitu. Te stworki w Draconiusie podobnie wyglądały. No ale cóż, szósta generacja. Nie wszystkie generacje muszą być takie same, nie? Uuu! I przy okazji, zobaczcie, w końcu srebro za Kalos, 25 Pokemonów z szóstej geny. Jeszcze mamy dużo do zrobienia w tym temacie. To teraz, moi drodzy, ustawimy sobie na Buddy Panchama, bo zrobiłem jednego rajda na Panchama wczoraj i mam już Panchama w Pokédexie, oto i on. Jest na rajdach do końca eventu X, czyli jeszcze przez parę dni. Natomiast pamiętajcie, że jak się skończy event X, to od 17 maja Pancham jest tylko i wyłącznie w jajkach 12-kilometrowych. Także z dwojga złego dużo łatwiej jest go zdobyć na rajdach, moim zdaniem, bo nie trzeba iść 12 km, tylko wystarczy wejść w rajda. Tutaj, żeby go ewoluować, tak jak to opowiadałem kilka odcinków temu, trzeba będzie złapać 32 mroczne Pokemony, to będzie łatwo zrobić podczas eventu Luminous Legends Y. Za parę dni się zacznie, to wtedy tych mrocznych będziemy łapać naprawdę sporo, bez problemu. Także Pancham, takie ma IV, mój pierwszy i jedyny póki co Pancham, niezbyt dobre jak na rajd, także jeśli jeszcze jakieś rajdy będę widział na Panchamie, to porobię, bo tak jak mówię, dla mnie chyba prościej będzie go zdobyć z rajdów i candy do niego niż później z jajeczek. 3 km jest wymagane na jedno candy do niego, na szczęście tylko 50 jest na ewolucję, więc czy to z rajdów, czy później z jajek, czy chodząc z nim na buddy, prędzej czy później w jakiś sposób te candy uzupełnię. Ciach. Skończyło mi się Lucky Egg. To ja zaraz sobie odpalę drugiego Lucky Egga i jeszcze trochę pogram, porzucam te ekscelenty, bo naprawdę w tym evencie jest dużo poczków, które mają duże kółka, stoją w miejscu i można sobie tego expa troszkę dobijać sukcesywnie. Ale przyszła pora na główny punkt programu, czyli mojego pierwszego Pokemona, którego wzmocnię na 50 level przy pomocy XL Candy. I będzie to Pokemon, którego używam bardzo często, walcząc z zespołem R. Także myślę, że dzięki wzmocnieniu go na 50 level trochę szybciej będę zbijał te zespoły R, trochę efektywniej będzie mi się grało, więc myślę, że warto. A jest to Pokémon, do którego obecnie najłatwiej zdobyć XL Candy. Ja otworzyłem tam chyba 2 albo 3 razy Meltan Boxa i już mam ponad 500 XL Candy, no bo jest gwarantowane co najmniej 3 XL Candy za łapanie Meltana. Oprócz tego jest to Lucky, ma całkiem dobre IV-ki, no bo Lucky ma gwarantowane dobre IV-ki, więc myślę, że to jest dobra Inwestycja i dobra decyzja, żeby zrobić to. 125 tysięcy dustu, 296 XL Candy i w tym momencie to jest mój pierwszy Pokémon na 50 poziomie w Pokémon GO. Wymaksowany według nowej definicji wymaksowania. Wszedł powyżej 4000 CP. To jest całkiem sporo. Te 9 punktów przekroczył 4 koła. Nie spodziewałem się, że przekroczy. Wow! W tym momencie nawet według CP jest to jeden z moich silniejszych Pokémonów. Zobaczmy, który jest na liście moich Pokémonów według CP. 10. miejsce. Widzicie tam u góry Mewtwo, potem Groudon i na 10. miejscu jest ten Melmetal. Jeszcze dwa poczki. To myślę, że w dwóch kolejnych odcinkach na 50 level. Już mam pomysł nawet jakie. To co, ja idę jeszcze korzystać z eventu na Expa i dobijać Expa, bo jeszcze mi zostało ponad 3 miliony. A wy zostawcie łapkę w górę. Koniecznie obczajcie jeszcze raz link w opisie filmu Match Masters. Ściągnijcie z mojego linka, weźcie udział w konkursie do wygrania świetne nagrody iPhone, drugi iPhone i tak dalej, i tak dalej. Wejdźcie na grupę na Facebook, żeby dowiedzieć się wszystkich odpowiedzi na wasze potencjalne pytania co do tego turnieju i widzimy się na turnieju z Match Masters. To nic nie kosztuje, żeby wziąć w nim udział, a można wygrać fajne nagrody. Trzymajcie się, na razie, cześć.